Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem będę zajmował się instalacją odkurzacza centralnego w systemie węża chowanego Retraflex. Zapraszam do oglądania. Ok, lecimy. Tutaj mam wszystkie elementy instalacji odkurzacza centralnego. Jest trochę tych rur. Tutaj mam system właśnie, elementy systemu Retraflex, czyli tego systemu węża chowanego w ścianie. Tak jak yy, widzicie, to wygląda, czyli po prostu jest takie gniazdo i wąż sobie wychodzi ze ściany i później się chowa w ścianie. To jest kaseta tego gniazda, czyli to musimy przymocować do ściany yy, i po tynkowaniu yy, zamocować część wykończeniową, czyli tam klapkę z uszczelką. Yy, I tyle tak naprawdę. W zestawie jest dołączona, widziałem już, taka mufa zabezpieczająca. Ją się mocuje na końcu instalacji, na końcu części instalacji węża chowanego, żeby w razie, w razie gdyby coś tam się stało z wężem, żeby go nie zassało gdzieś tam do końca, do takiego miejsca, z którego by było go ciężko wyjąć. No ale to nie będziemy sobie gadać o awariach, bo to dopiero ja to instaluję <laughs> i to ma działać. Yy, ale to jest właśnie taki element zabezpieczający, tak? Po prostu. Więc ja mam dwie kasety yy, tego typu Retraflex, yy, ponieważ będziemy mieli yy, dwa gniazda ssące chowane. Yy, tutaj za tymi kurtkami będzie jedno gniazdo z wężem dwunastometrowym. Ja tam sobie wcześniej robiłem jakieś, yy, może tak, ja tam wcześniej sobie robiłem jakieś rysunki, jakiej długości te węże mają być. Mierzyłem odległości nie tam w linii prostej, tylko właśnie w takiej linii, jakby teoretycznie miał iść yy, wąż odkurzacza z jakimś tam zapasem. Yy, pokażę to Wam na, yy, na przebitkach. Także tu będzie jedno gniazdo, ono będzie ogarniało oczywiście wiatrołap, kuchnię i tą strefę dzienną całą, yy, aż tam do, do, do kawałka korytarza. Tak, do kawałka korytarza i drugie gniazdo idziemy, pokażę Wam, gdzie będzie. Tu się zastanawiałem, ale wybór był tak naprawdę dosyć oczywisty. Drugie gniazdo będzie tutaj. Dlaczego tutaj?
Bo tu jest ściana dwadzieścia cztery centymetry i można w niej trochę pokuć. A to gniazdo, już nie pamiętam dokładnie, ono chyba potrzebuje dziewięć centymetrów. Także no, dla mnie to było takie naturalne, że dobra, to będzie fajne miejsce yy, na to na kucie przynajmniej, yy, ale użytkowo, funkcjonalnie również, ponieważ yy, będziemy mogli obejść sobie też dwunastometrowym wężem, aż tak naprawdę dojdziemy sobie tutaj do tej części, czyli jakby oba węże będą tutaj część wspólną miały w pewnym zakresie. Oczywiście to było konsultowane jeszcze z, z dystrybutorem odkurzacza, żeby to miało ręce i nogi, żeby dobrać do tego odpowiednią jednostkę, bo to też trzeba na to patrzeć. I teraz wracając do systemu Retraflex. To są takie kolana, takie jakby to powiedzieć łagodne kolana. I to ogólnie jest tak, że część instalacji, w której będzie chowany wąż Retraflex, musi być poprowadzony jakby gładkimi łukami, jak najmniej zagięć. No wiadomo, to też jakieś tam są opory dla instalacji i dla chowania węża, żeby wąż miał, mógł łatwo się chować i wyciągać, to muszą być zastosowane takie łagodne kolana, takie łagodne łuki. Także to się tak prezentuje, a tam gdzie jakby już instalacja jest po prostu taka zwykła, poza tym systemem Retraflex, to już jest normalny tam trójniczek, normalne kolano dziewięćdziesiąt stopni, takie e, tu macie takie dziewięćdziesiąt stopni, tak? Takie zwykłe, przez które wąż e, nie wydaje mi się, żeby, żeby mógł przejść. Dobra, to to jest właśnie Retraflex i tu mam jeszcze jedno, to jest, nie pamiętam jak to się nazywa, nazwę to kaseta gniazda zwykłego, bo nie pamiętam nazwy te, właściwej tego elementu. I to jedno gniazdo będziemy mieli po drugiej stronie wiatrołapu, tam teraz nie wchodzę, bo tam jest i tak ciemno, nie zobaczycie, ale dokładnie y, gdzieś za tym, y, za tym gniazdem, tak trochę obok może jest, y, będzie kolejne gniazdo. I tu się zastanawiałem wątpliwości, czy to robić, ale już koszt był tam niewiele większy, więc stwierdziłem, że zrobię. I to ma być osobna nitka poprowadzona do tego miejsca, do której kiedyś, mam nadzieję, podłączymy odkurzacz, ten taki robocik jeżdżący, automatyczny, ze stacją dokującą, która będzie mogła zintegrować się jakby z, z tym gniazdem, będzie podłączona do tego gniazda, więc jak odkurzacz skończy, to po prostu włączę na chwilę odkurzacz centralny, żeby on zaciągnął brudy z, ze stacji dokującej. Może kiedyś sobie na taki pozwolimy, a jak nie, no to na zwykły, a, a gniazdo po prostu będziemy mieć. <clears throat> To tak to wygląda. Dzisiaj będziemy się zajmować tym systemem Retraflex i instalacją. I tylko Wam powiem, odkurzacz będziemy mieć firmy Cyclovac. Także taka informacja. Wybraliśmy odkurzacz, też Wam zdradzę od razu. Mamy odkurzacz z workiem. Zastanawiałem się, czy brać odkurzacz bez worka, z workiem i, i wzięliśmy odkurzacz z workiem. Wydaje mi się, że to będzie dla nas odpowiednie. Te worki są spore. Także my wzięliśmy cyclovac H siedemset dwadzieścia pięć i to jest odkurzacz, jak widzicie, rekomendowany dla systemu Retraflex, więc my taki po prostu odkurzacz mamy. I od jakiegoś czasu pudło jest bardzo duże z tym odkurzaczem i ono znajduje się u nas w mieszkaniu. Także mam nadzieję, że czym prędzej ten odkurzacz tutaj zawiśnie na ścianie, bo Klaudia już ma dosyć tych kartonów, które, yy, które są poustawiane pod ścianą yy, w mieszkaniu. Ja już poczyniłem pierwsze kroki nawet yy, i pokażę Wam, o co chodzi. Gdzie będzie stał nasz odkurzacz? Będzie on stał tutaj. Będzie wisiał na ścianie. Nawet sobie już narysowałem odkurzacz centralny. On ma, ta jednostka ma sto dwa centymetry wysokości. Do niej przychodzi taki tłumik. On będzie z prawej strony i odejście gdzieś tam wysoko będzie na zewnątrz. I po stronie zewnętrznej będzie nałożona taka klapka wyrzutowa, która się będzie otwierała, jak odkurzacz będzie włączony. Będzie tam ładnie zlicowane z elewacją. Także to tak wygląda. I tutaj będzie rura przyłączeniowa do tego odkurzacza, a kubełek, tak jak widzicie, tutaj zaznaczony jest w tym miejscu, także będzie go można złapać z dwóch stron, ściągnąć i yy, wziąć worek, wsadzić nowy, tamten wyrzucić, tak? Tak jak mówię, no ja się zastanawiałem, czy brać yy, z tym całym cyklonem, czy żeby bez worka, czy z workiem, ale stwierdziłem, że wezmę z workiem, także taka decyzja ostatecznie i już nie zmieniamy. Słuchajcie, i tutaj dalej jest, zgodnie z dokumentacją robiłem, patrzyłem, gdzie jest oś odkurzacza, gdzie jest oś wlotu odkurzacza centralnego, ona jest dziewięć centymetrów od, od ściany, na której jest on zamocowany. Ja tu sobie jeszcze wziąłem zapas na tynk, więc to jest tam dziesięć centymetrów jest oś tego, a rura jest pięciocentymetrowa, więc jeszcze o średnicy pięć centymetrów, więc jeszcze tutaj jest jakiś tam zapas, żeby tą rurę przepchnąć. I tutaj, jak widzicie, w bloczku dwadzieścia cztery wierciłem, żeby tą rurę tędy puścić. I teraz ja będę miał tutaj trzy, zaraz tam będą trzy rury. Tutaj idzie jeszcze jedna rura, ona pójdzie sobie tam, do naszej pracowni. I w pracowni ona będzie się rozwiedlała na trzy osobne jakby ciągi. No i dlaczego trzy? Pierwsze, że ten system Retraflex, <clears throat> on wymaga, żeby w On wymaga, żeby w instalacji tego węża chowanego nie było żadnych rozwidleń. Po prostu to jest jakby ta część, czyli dwanaście metrów plus zapas tam dziesięć procent, czyli plus te jeden przecinek dwa metra, to ma być ciąg, czyli ta instalacja specjalnie dedykowana dla jednego węża, tam nie ma być żadnych rozwidleń. Więc wszystkie rozwidlenia będziemy robić tutaj w tym miejscu na dwa systemy węża chowanego i na ten system podłączenia tam do odkurzacza, do odkurzacza automatycznego. Producent radzi, żeby gniazdo umieścić, żeby dół gniazda był na wysokości siedemdziesiąt sześć centymetrów w przypadku, gdy wąż będzie wyciągany od dołu. Tak będzie u nas w naszym przypadku, bo instalacja jest w podłodze. Można też robić instalację w suficie. Ale nam akurat to nie pasowało ze względu na podniesiony sufit w, e, w salonie. siedemdziesiąt sześć. Tu mamy dół. O. Rury mam wstępnie rozłożone. Oprowadzę Was teraz. Ok. Wejście, tak jak tu widzieliście, przez ten otwór będzie. Idzie sobie jedna rura. Ja tu tylko, tylko tak układałem, żeby sprawdzić, czy wszystkich elementów mi wystarczy. Także tu, tutaj ta mufka do łączenia przez ścianę idzie rura i tutaj wchodzi ta jedna rura i tak jak tu widzicie będzie taki trójniczek na takich krótkich fragmentach doklejony. Tutaj mamy dwie końcówki te zabezpieczające mufy, żeby wąż Retraflex tam się nie dostał dalej. I idą trzy rury i trzy rury przez ścianę. I teraz co tutaj się dzieje? Mamy tak, tu tylko podokładałem, więc trzy rury wychodzą. Idzie sobie pierwsza nitka do szafy w garderobie. Druga nitka idzie sobie do wiatrołapu, tutaj w tą okolicę. Tu na końcu będzie zamontowana ta kaseta. I ta kaseta ma takie drzwiczki. Takie o, jak tu można zauważyć.
E, także to jest druga nitka i trzecia, ona sobie idzie właśnie też stąd, tu i takim zawijasem, e, i takim zawijasem ona sobie idzie tutaj. Mamy takie łagodne kolanko dwadzieścia dwa i pół, właśnie Retraflex, żeby wąż mógł się w nim łagodnie zakrzywić. I tutaj kolejne gniazdo Retraflex właśnie w tym miejscu będzie. Także to wygląda w ten sposób. No jest ok. Ok, pokażę Wam na e, szybko, jak ja to rozkładam tą folię. Tutaj już sobie zrobiłem. Pod, podkładam folię pod, e, pod papę i używam tutaj takiego e, Soudal Vapor Seala, żeby sobie to e, złączyć. I nawet jakoś to tam łapie. Masa jest nadal elastyczna po e, tam dwunastu godzinach. Czy tam nawet więcej już, w sumie nie, no więcej, bo tam już dwadzieścia godzin chyba minęło. Jest elastyczna, ale tak lekko jest złapany ten, ta papa, więc wydaje mi się, że jak, um, że jak beton dociśnie ta wylewka, to, no to że będzie to już taka szczelna, szczelna izolacja z tego. Tutaj muszę jeszcze dokończyć z te, te miejsca takie, coś powymyślać, no i tyle. Dobra. Ach, no i, i co? Tak to wygląda. Idę dociąć kolejny fragment i układać. Akurat taka mi docinka została, więc ją tu ułożyłem. Będę musiał tutaj oczywiście też tym Vaporsealem przejechać później.
Zrobiłem tutaj przymiarkę do instalacji, podocinałem rury, ułożyłem tak jak mają być. Musiałem odkręcić też, musiałem odkręcić te, tą, tą całą, to całe gniazdo, z tego względu, że teraz będę musiał podłączyć przewody, które będę musiał dociągnąć od razu w miejsce odkurzacza, więc te gniazda musiałem podkręcać. Będę łączył przewody niebawem. I tak jak tu widzicie, instalacja jest poprowadzona. Tu wam pokażę, nie wiem czy będzie widać. O, będzie widać. E, tu mam takie zwykłe gniazdo ze ślepką teraz. E, później się gniazdo zamocuje. E, I tak się prezentuje ta instalacja u nas w domu. Tutaj też już aplikowałem e, przy okazji rozkładania folii e, tego Vaporseala. On całkiem fajnie tak złapał wstępnie, ale on jest jeszcze elastyczny. Także tak jak widać, nie wiem, mam nadzieję, że to się sprawdzi. Jeszcze nie wszędzie połączyłem folię. E, powoli będę to sukcesywnie robił. Przed montażem jeszcze trzeba, muszę się upewnić, że te przewody, e, że dobrze je będę podłączał. A nigdy tego nie robiłem wcześniej, więc to jest moja pierwsza zabawa z multimetrem od studiów. Więc dawno to było, ale już sobie znalazłem w instrukcji badanie ciągłości obwodu. Przygotowałem sobie przewody, skręciłem je wstępnie i, i zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Ok, i teraz jakby włączę odkurzacz. O, tak, wyłączam odkurzacz i nie słychać.
No, w ten sposób um, upchałem te dwie, um, te dwa połączenia, tak, te dwie tulejki, tak nazwijmy. I teraz jak e, te drzwiczki przychodzą, to one ładnie wchodzą do samego końca i dociskają tam te e, dwie tulejki. Także dobra, ja teraz składam, idę to zamocować i zalepić pianą, żeby móc e, dalej robić instalację. No i co? Sklejam teraz to do kupy. Zacząłem właśnie pierwsze kilka połączeń już wykonałem. Mam tu taki klej w zestawie był. Ok. Tak i tak. I tak. Ok, jest dwójeczka do dwójeczki, dwójeczka do dwójeczki. Jest ok. Tak. I tutaj sobie złapałem już. Fajnie mi złapało to, yy, ta piana. Yy, tutaj to gniazdo jest sztywne. Nic się nie dzieje. I tutaj sobie yy, strzeliłem laserem między tutaj środkiem i, i tam yy, w osi, żeby było wszystko. Sobie tutaj, a pilnuję, tutaj powinna być widać taka kreska zielona.
Bo jednak ten, akurat ten odcinek taki dosyć trudny jest, bo tam mam kolano dwadzieścia dwa i pół stopnia. I żeby się tutaj zlicować, to żeby równo szło, to musiałem sobie wcześniej pomóc laserem i teraz też. No to jeszcze jest jakaś możliwość regulacji tutaj lewo, prawo, delikatnie. Tą, tą rurę można jakoś tam e, przesunąć delikatnie, co też jakby uczyniłem. No, dobra. E, idę doklejać dalej i będę kolejne gniazdo już mocował. Wykonałem jeszcze kilka dodatkowych oznaczeń, żeby tutaj też to móc równo ustawić to gniazdo. I zaczynam kleić. Okay. Okay.
Poprowadziłem przewody, także zakończyłem ten etap. Tutaj możecie zobaczyć, jak sobie puściłem te przewody przy rurce do góry i tam wychodzą w, w pomieszczeniu gospodarczym. A tutaj jeszcze muszę spojrzeć do dokumentacji odkurzacza i zobaczyć, gdzie wykonać wylot na zewnątrz. I to tam zrobię przy następnej okazji. Mam jeszcze trochę rury, więc zrobię otwornicą, przewiercę się na drugą stronę, wstawię rurę, zapianuję i tyle. Także tak się prezentuje instalacja odkurzacza centralnego w naszym domu. Proszę bardzo. I co? I tyle. Udało się. Także e, mogę już zacząć myśleć o kolejnym etapie. E, dobra. Tyle na dziś. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.